Hejka, tu Thrashing Mad. Wracamy do zmagań naszych śmiałków o przetrwanie. No i ostatnio nasi koloniści odparli najniebezpieczniejszy chyba jak dotąd atak bandytów, ale obyło się bez strat w ludziach. A jak widzicie, jeden z przeciwników cały czas panicznie ucieka z pola bitwy. No i czas teraz na wysprzątanie tego bałaganu i odbudowanie zniszczeń. No i przedpole naszego budynku coraz to bardziej pokryte krwią, której najwyraźniej padający deszcz nie zmywa. No, myślę też, że będziemy potrzebowali więcej miejsca na gruz i śmieci, dlatego też dostawiam tutaj nieco więcej stref na wysypiska. No i trzeba też wykopać groby dla kolejnych 5 tym razem pokonanych bandytów. Tak więc mamy w tej chwili wczesny, mglisty i deszczowy poranek i przed naszymi ludźmi mnóstwo roboty. W pobliżu przelatuje właśnie statek handlowy specjalizujący się w dobrach przemysłowych. A no cóż, przed nami dużo budowy i odbudowy, a nie mamy jakoś dużo metalu. Tak więc niech Norbi, który akurat znajduje się w pobliżu konsoli, spróbuje ubić z nimi interes. No i faktycznie sprzedają oni bardzo tanio metal i zainteresowani są kupnem broni. No akurat mamy tutaj kilka dodatkowych sztuk, które moglibyśmy sprzedać. No, wygląda na to, że miotacz zapalający T9 jest bardzo kosztowny. Tak więc pozbędziemy się jednego i sprzedamy im także jeden zestaw koktajli Mołotowa. Tak więc za wszystkie nasze pieniądze kupuję metal. Ok, handlowcy zrzucają z orbity kupiony przez nas metal, ale chyba przydałoby się wyznaczyć jakąś strefę, na której mogliby oni zrzucać ładunki. No i myślę, że ta pusta, piaszczysta przestrzeń na wschód od naszej bazy dobrze się do tego nada. Tak więc niech nasi ludzie zainstalują tam nadajnik.
No i tak myśląc o obronie, myślę, że możemy w łatwy sposób nieco zabezpieczyć naszą lewą flankę. I w tym celu po prostu postawię tutaj ścianę, która połączy to niewielkie wzgórze z naszym budynkiem na południu. A, no proszę. W pobliżu przechodzi właśnie jakiś podróżnik. Mamy już dwóch więźniów, ale myślę, że przydałaby się kolejna para rąk do pracy. Mamy jeszcze jedną pustą celę, tak więc myślę, że zaaresztujemy go. No i niech zajmie się tym Norbi, jak tylko pochowa tego bandytę. Okej, pomimo tego, że podróżnik był uzbrojony w pistolet, to nie stawiał oporu. No i w tej chwili Norbi eskortuje go do celi. Co zaś się tyczy pary bandytów, to odzyskali oni już przytomność. No i aby poprawić już im nieco humory, zapalimy im lampy w ich celach. No i tak oto mija kolejny 22 już dzień w kolonii Arrakis. Przed nami wciąż bardzo dużo noszenia i sprzątania, ale myślę, że Norbi może się już zająć rekrutacją tych więźniów. No i Norbi rozmawia już z więźniami, ale jak na razie nie jest w stanie ich przekonać. No i tak, będziemy mieli dużo więcej ludzi do wykarmienia i dlatego zaczynam się nieco obawiać o sytuację z żywnością. Dlatego też niech Norbi na razie przestanie nosić i niech w wolnych chwilach powróci do badań naukowych, tak aby ewentualnie opracował technologię hydroponiki, dzięki czemu będziemy mogli zwiększyć ilość naszych upraw. O i proszę, Norbi zdołał zrekrutować tego podróżnika, którego dopiero co aresztowaliśmy. No, zobaczmy, kim jest ta postać. Nowy członek naszej kolonii ma pseudonim Mokry, ma 45 lat i podobnie jak Alewas i Barten został wyhodowany na super żołnierza. Pozostał on jednak w siłach zbrojnych, gdzie pełnił funkcję wojskowego komisarza. Należał więc on do wewnętrznego wywiadu Armii Imperialnej, gdzie dbał o to, aby wszyscy ludzie byli lojalni i eliminował wszystkie próby dezercji. No, jego bezkompromisowe metody nie były zbyt popularne, jednak zdobył on tam bardzo dużo doświadczenia. Jest to więc doskonały strzelec, który nieźle walczy wręcz. Jeśli chodzi o pozostałe umiejętności, to jest średnio. No i oczywiście ma fatalne umiejętności socjalne. A, tak więc mamy kolejnego żołnierza. Czas więc powierzyć mu obowiązki. No i niech Mokry gasi pożary, niech naprawia, no i niech zajmuje się dodatkowymi czynnościami, no typu przycinanie roślin, noszenie czy też sprzątanie.
No a ponieważ będziemy mieli więcej ludzi do wykarmienia, niech nasz główny rolnik, a więc Barten, skupi się tylko na rolnictwie. Norbi niech się ograniczy do bycia lekarzem, stróżem prawa i naukowcem. Jolomen będzie konstruktorem, który w wolnym czasie będzie naprawiał i wydobywał. Skynert niech pomaga w wolnych chwilach Bartenowi na roli. Zaś Alevas niech tak samo w wolnych chwilach pomaga Jolomenowi przy wydobyciu. Będziemy potrzebowali kwater dla Mokrego i potencjalnie dla dwóch kolejnych kolonistów, dlatego też stawiam obok zestaw trzech identycznych pokoi. A niestety usunięcie tego wspornika spowodowało, że runął tutaj dach. Tak więc nasi ludzie będą mieli dość sporo roboty, aby to wszystko wysprzątać. No i całe szczęście akurat w tym momencie nikogo w tym miejscu nie było. Tak więc nakazuję naszym ludziom wysprzątanie całej tej dużej przestrzeni. Tak aby powynosili stąd wszelkie głazy czy też gruz. No i chyba będziemy musieli w tym celu powiększyć nieco bardziej nasze śmietnisko. No i Mokry zabiera się już do wspólnej pracy z naszymi kolonistami. No mamy chyba dość spore zbiory, no i całe szczęście, bo żywności zaczyna niebezpiecznie ubywać. I w ten oto sposób mija kolejny dzień. W okolicy raz jeszcze rozbiły się zapasy z naszego statku kosmicznego, które upadły tutaj z orbity. Okej, zobaczmy. I mamy tutaj dość sporo metalu. Tak więc niech nasi ludzie go pozbierają. Niech pozbierają także ten metal, który swego czasu tutaj wydobyliśmy, a także żywność, która tutaj wcześniej upadła z orbity. No i być może mi się wydaje, ale chyba zjadana jest ona przez okoliczne szkodniki. No a Norbi na razie bez powodzenia, jeśli chodzi o rekrutację naszych więźniów. W sumie to Barten chyba radzi sobie na polach, a mamy mnóstwo rzeczy do noszenia, tak więc niech Skynet na razie skupi się właśnie na noszeniu. I niech podobnie zrobi Alevas i pozostawi górnictwo Jolomenowi.
No i nowe kwatery wybudowane. No niestety jest tam dość brudno, no bo nasi ludzie nie mają czasu, aby sprzątać. No i w pozostałych pomieszczeniach także panuje syf i nieporządek. No będziemy musieli się tym w przyszłości zająć. No i niech Mokry przeprowadzi się z tej klitki do przyzwoitych rozmiarów kwatery. Mamy kolejny dzień i Norbi opracował kolejną technologię. Tym razem jest to technologia chłodzenia działek na naszych wieżyczkach, dzięki czemu będą oddawały w jednej serii 4 strzały zamiast 3. Okej, super. I niech następną technologią będzie hydroponika, dzięki której będziemy mogli hodować rośliny w zamkniętych pomieszczeniach. A wydaje mi się, że te 4 poletka mogą wkrótce nie wystarczyć. Okej, Norbi zwerbował jednego z naszych więźniów. Ten zaś ma na imię Kobran. W dzieciństwie był on sierotą wychowaną na ulicach, aby potem stać się kosmicznym marine. Kobran służył przez wiele lat jako wojownik w imperialnej marynarce, gdzie specjalizował się w akcjach abordażowych, wkraczając na statki przeciwnika, tak aby po zaciętych walkach na korytarzach móc je zdobywać. Tak więc zdobył on doskonałe wręcz wyszkolenie, jeśli chodzi o strzelanie i walkę wręcz. No tak więc mamy tutaj kolejnego żołnierza, który jest chyba najlepszym spośród naszych strzelców i ludzi walczących wręcz. No ale w tej chwili mamy czas pokoju, tak więc niech zajmie się gaszeniem pożarów, naprawianiem, a także sprzątaniem i przenoszeniem. No ponieważ w tej chwili najbardziej potrzeba nam tragarzy. Ach, no i chyba wyraźnie zaczyna nam już brakować prądu. Tak więc myślę, że dokonam dość ryzykownej inwestycji, ponieważ tutaj niedaleko na wschód mamy gejzer i możemy wykorzystać go do budowy generatora geotermalnego. Będzie on zapewniał zasilanie niezależnie od pory dnia, co na pewno jest sporym plusem. No, minus jest taki, że ten gejzer znajduje się dość daleko od naszych zabudowań, co może sprawiać, że będzie to łatwy cel dla bandytów. No, miejmy nadzieję, że te ataki będą raczej następowały tak jak w przyszłości z północy. No ale myślę, że zaryzykujemy. No i oczywiście musimy poprowadzić tutaj dość długi przewód elektryczny. No i Jolomen zabiera się już za budowę. Barten nie ma co robić, tak więc niech w wolnych chwilach zajmie się sprzątaniem. No bo w naszej kolonii panuje coraz to większy bałagan i brud. A, brakuje nam miejsca na gruz, dlatego stawiam tutaj kolejne strefy wysypiskowe.
No i za nami kolejny dzień. W pobliżu przelatuje właśnie frachtowiec wojskowy. No i zobaczmy, co mają do zaoferowania. I niech Norbi z nimi porozmawia. Co my tu mamy? Karabin R4. Jest on bardziej celny niż pistolet. Zadaje większe obrażenia. Ma podobny zasięg i troszkę dłużej się go ładuje. Ale strzela on seriami po 3 strzały. Oferują oni dwa tego typu karabiny za dość wysoką cenę. A, korci mnie naprawdę. No, myślę, że taka broń bardzo by się nam przydała. Tak więc sprzedamy kilka pistoletów, których mamy w tej chwili mnóstwo. No i myślę, że sprzedamy też te granaty. Jest to potężna broń, ale dając ją koloniście, no potencjalnie mógłby narobić on więcej szkód niż pożytku. A zyskamy za nie dość sporo pieniędzy. I sprzedam chyba też te koktajle Mołotowa. Okej, tak więc stać nas w tej chwili na karabin R4. No, to już wygląda na dużo bardziej zaawansowaną i potężniejszą broń. I myślę, że powierzymy ją Kobranowi, który jest obecnie najlepszym strzelcem. Okej, nasi ludzie ogarnęli już porządki na terenie naszej bazy i w tej chwili zabierają się za te głazy, które zapewniały osłonę atakującym bandytom. Mamy w tej chwili bardzo mało metalu, tak więc niech nasi ludzie skupią się właśnie na noszeniu jego, a tymi głazami na prawej flance zajmiemy się później. Okej, generator geotermalny zbudowany, ale myślę, że aby zabezpieczyć go przed spięciami na wypadek deszczu, otoczymy go niewielką ścianą i przykryjemy dachem. No a Norbi zrekrutował kobietę, którą pochwyciliśmy po ataku bandytów. Ma na imię Milwena i ma 27 lat. I podobnie jak Mokry, była wyhodowana na super żołnierza, aby potem stać się wojskowym komisarzem. Tak więc mamy kolejnego kolonistę żołnierza. Okej, mamy już sporo kolonistów, dlatego też jeszcze raz przydzielimy obowiązki, ale w dużo bardziej skomplikowany i przemyślany sposób, przyznając priorytety do każdego zadania.
Okej, zaczynamy od Bartena. Tak więc niech zawsze gasi pożary. No w sumie niech wszyscy to robią, no bo nie chcemy, aby nasze budynki spłonęły. Okej, jest on naszym najbardziej uzdolnionym farmerem, dlatego też jego celem numer 1 będzie rolnictwo. Poza tym w wolnych chwilach może pomagać przy konstrukcji, a także przy naprawianiu. No a jeśli będzie miał jeszcze więcej wolnego czasu, to niech sprząta. Czas na Norbiego. No i ten będzie oczywiście wciąż naszym głównym lekarzem, stróżem prawa i naukowcem. Jeśli nie będzie miał nic poza tym do roboty, no to niech skupi się na przenoszeniu, sprzątaniu, czy też przycinaniu roślin. Czas na Jolomena. No i ten będzie naszym głównym górnikiem. Jego celem numer 2 będzie konstrukcja, a poza tym naprawianie i sprzątanie. Czas na Skynerta, a więc naszego ex-żołnierza i ex-farmera. Tak więc niech on także skupi się na rolnictwie. Poza tym niech naprawia, przycina rośliny, przenosi rzeczy i sprząta. Czas na Alevas. No i co prawda lepszym budowniczym jest Jolomen, to jednak tamten będzie naszym głównym górnikiem. A niech naszym głównym konstruktorem będzie właśnie Alevas, która przecież zdobyła dużo doświadczenia jako osadnik. Bo jest też całkiem niezłym górnikiem, a więc niech w wolnych chwilach pomaga Jelomenowi. Poza tym niech naprawia, a także przenosi i sprząta. Trójka naszych pozostałych kolonistów to przede wszystkim żołnierze, tak więc w wolnych chwilach będą oni pełnili funkcje pomocnicze. Kobran ma pewne umiejętności socjalne, tak więc niech w wolnych chwilach będzie lekarzem, gdyby Norbi był zajęty czymś innym. A poza tym niech będzie też naszym głównym naprawiaczem i w wolnych chwilach może przycinać rośliny, przenosić rzeczy i sprzątać. Tak więc Kobran będzie głównie dbał o naprawy. Czas na Milwenę. No i niech ona będzie główną osobą, która będzie dbała o porządek w naszej kolonii. Tak więc to będzie jej cel numer 1. Cel numer 2 to przenoszenie i w końcu przycinanie roślin i naprawianie. Pozostał już tylko mokry i ten będzie naszym głównym tragarzem. Jego celem numer 2 będzie sprzątanie, a poza tym przycinanie roślin i naprawa. Ok, zadania przydzielone i miejmy nadzieję, że nasza kolonia będzie chodziła jak szwajcarski zegarek. I tak oto mija kolejny 27 już dzień.
No i chyba przydałaby się nam także większa jadalnia. No bo w tej chwili nasi ludzie ledwo co się tu mieszczą. Kolejna technologia opracowana, a więc hydroponika. Tak więc niech w tej chwili Norbi zajmie się ładunkami wybuchowymi. Okej, nasz generator geotermalny zadaszony. No i w tej chwili żywności chyba mamy pod dostatkiem, ale mamy mało metalu. Dlatego też zlecam Jolomenowi wydobycie tych odsłoniętych żył metalu znajdujących się na zewnątrz. Mamy w tej chwili bardzo dużo ludzi do noszenia, tak więc wszystko to powinno przebiec dużo bardziej sprawnie. No i świetnie, ładunki wybuchowe opracowane. Mamy więc kolejne narzędzie zarówno do wydobywania, jak i do obrony. Pozostały już tylko dwie technologie i niech kolejną będzie wyrób dywanów. Okej, mija kolejny dzień, no i myślę, że to tyle na dzisiaj. Nasza kolonia rośnie i zaczyna działać chyba coraz to bardziej sprawnie. No tylko teraz pytanie, czy nasi śmiałkowie oprą się kolejnym atakom bandytów, które zapewne prędzej czy później nastąpią. Okej, także to tyle, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.